Czcigodny Ojcze, Kościół Święty prosi przeze mnie o udzielenie sakramentu bierzmowania zgromadzonym tutaj braciom z parafii Matki Boskiej Zwycięskiej w Łodzi.
Czy bracia ci wiedzą, jak wielki dar otrzymują w tym sakramencie i czy przygotowali się należycie na jego przyjęcie?
Jestem przekonany, że wszyscy przygotowali się do bierzmowania. Uczestniczyli bowiem przez szereg dni w słuchaniu Słowa Bożego i wspólnej modlitwie oraz przystąpili do sakramentu pokuty.
Niech mówią, niech mówią, niech mówią. Mówcie. Pragniemy.
Pragniemy, aby Duch Święty, którego otrzymamy, umocnił nas do mężnego wyznania wiary i do postępowania według jej zasad. Amen.
Zanim ci nasi bracia przyjmą bierzmowanie, to razem z nimi wyznajmy naszą wiarę. Tylko słuchajcie, bo każdy odpowiada za siebie. Nie mówimy zbiorowo my, tylko ja. Pytam każdego z was, czy wyrzekasz się szatana, wszystkich jego spraw i pokus? Wyrzekam się. Czy wierzysz w Boga Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi? Wierzę. Czy wierzysz w Jezusa Chrystusa, Syna Jego jedynego, naszego Pana, narodzonego z Maryi Dziewicy, umęczonego i pogrzebanego, który powstał z martwych i zasiada po prawicy Ojca? Wierzę. Czy wierzysz w Ducha Świętego, Pana i Ożywiciela, którego otrzymujemy w sakramencie bierzmowania, tak jak apostołowie otrzymali go w dzień Pięćdziesiątnicy? Wierzę. Czy wierzysz w święty Kościół powszechny, obcowanie świętych, odpuszczenie grzechów, zmartwychwstanie ciała i życie wieczne? Wierzę. Taka jest nasza wiara, taka jest wiara Kościoła, której wyznawanie jest naszą chlubą w Chrystusie Jezusie Panu naszym. Amen. Boże Wszechmogący, Ojcze naszego Pana Jezusa Chrystusa, który odrodziłeś te sługi swoje przez wodę i Ducha Świętego i uwolniłeś ich od grzechu.
Ześlij na nich Ducha Świętego Pocieszyciela. Daj im ducha mądrości i rozumu, ducha rady i męstwa, ducha umiejętności i pobożności. Napełnij ich duchem Twojej bojaźni. Przez Chrystusa Pana naszego. Amen. Piotrze, przyjmij znamię daru Ducha Świętego. Amen. Pokój z Tobą.
Dominik.
Dominiku, przyjmij znamię daru Ducha Świętego. Amen. Pokój z Tobą.
Duchem Antoni.
Antoni, przyjmij znamię daru Ducha Świętego. Amen. Pokój z Tobą. Tyle, tyle.
Kacper.
Kacper, pięknie. Kacprze, przyjmij znamię daru Ducha Świętego.
Amen.
Pokój z Tobą.
Z duchem Twoim.
To już wiemy.
Jan Paweł.
Janie Pawle, przyjmij znamię daru Ducha Świętego. Pokój z Tobą. Pięknie.
Norbert.
Też dobrze. Norbercie, przyjmij znamię daru Ducha Świętego. Pokój z Tobą.